Cześć wszystkim! Przygotujcie się na niezwykłą podróż do serca polskich tradycji świątecznych. Dziś zanurzymy się w magię Wigilii Bożego Narodzenia, wieczoru pełnego ciepła, symboli i niezapomnianych chwil. Czy wiecie, dlaczego czekamy na pierwszą gwiazdkę, co symbolizuje dwanaście potraw, albo dlaczego pod obrusem leży siano? Odkryjemy razem fascynujące sekrety, które sprawiają, że polska Wigilia jest tak wyjątkowa. To będzie edukacyjna, ale i lekka opowieść, idealna dla rodzin, turystów i każdego, kto kocha świąteczne historie. Dziś, w przededniu najpiękniejszych świąt w roku, zapraszam Was na specjalny odcinek poświęcony polskiej Wigilii. To wieczór, który dla Polaków, zarówno tych w kraju, jak i rozsianych po świecie, jest synonimem domu, rodziny i głębokiej tradycji. Jest to czas, kiedy kultura i historia splatają się w jedno, tworząc niezapomniane wspomnienia. Wigilia to nie tylko kolacja, to cała mozaika zwyczajów, które przekazywane są z pokolenia na pokolenie. Od najmłodszych dzieci, z wypiekami na twarzy wypatrujących pierwszej gwiazdki, po seniorów, którzy z czułością wspominają Wigilię z dzieciństwa. Ten filmik to zaproszenie do wspólnego odkrywania tych cudownych elementów. Dowiecie się, skąd wzięły się te zwyczaje i co naprawdę oznaczają. Dlaczego zasiadamy do stołu dopiero, gdy na niebie pojawi się pierwsza gwiazdka? To nie jest tylko uroczy zwyczaj, ale głęboki symbol gwiazdy betlejemskiej, która prowadziła trzech mędrców do nowonarodzonego Jezusa. Dla dzieci to najbardziej ekscytujący moment, pełen niecierpliwego wyczekiwania i radości. To właśnie ta gwiazdka jest sygnałem do rozpoczęcia uroczystej kolacji. Ta tradycja uczy nas cierpliwości i symbolizuje nadzieję oraz światło, które rozprasza ciemność. W dawnych czasach, gdy nie było zegarków, to właśnie niebo wyznaczało rytm życia i świąt. Dziś, choć możemy sprawdzić godzinę, wciąż z sentymentem patrzymy w górę, by poczuć tę wyjątkową atmosferę. To piękny moment, który łączy pokolenia przy jednym oknie. Na polskim stole wigilijnym musi znaleźć się dokładnie dwanaście potraw. Ta liczba ma podwójne znaczenie, symbolizuje dwanaście apostołów Jezusa oraz dwanaście miesięcy w roku. Spróbowanie każdej z nich ma zapewnić szczęście, zdrowie i pomyślność przez cały nadchodzący rok. To prawdziwa kulinarna podróż, która jest jednocześnie lekcją historii i kultury. Wszystkie potrawy są postne, co oznacza, że nie ma w nich mięsa, a często także nabiału. To wyraz wstrzemięźliwości i przygotowania na Boże Narodzenie. Na stole królują barszcz z uszkami, pierogi z kapustą i grzybami, karp w różnych odsłonach, kutia, makowiec, kompot z suszu i wiele innych regionalnych przysmaków. Każda rodzina ma swoje ulubione, często przekazywane z pokolenia na pokolenie przepisy.
Łamanie się opłatkiem to jeden z najbardziej wzruszających i unikalnych polskich zwyczajów, spotykany również na Litwie czy Słowacji. Opłatek, cienki, biały chlebek, symbolizuje chleb eucharystyczny i pojednanie. To moment, w którym składamy sobie życzenia, przebaczamy urazy i umacniamy więzi rodzinne. To chwila pełna emocji i głębokiego znaczenia. Ten gest jest wyrazem miłości, szacunku i gotowości do dzielenia się wszystkim, co mamy. Dawniej opłatek wysyłano nawet pocztą do dalekich krewnych, aby nikt nie czuł się samotny w ten wyjątkowy wieczór. To piękna lekcja empatii i wspólnoty, która uczy nas, jak ważne jest bycie razem. Dla turystów to często najbardziej zaskakujący i poruszający element polskiej Wigilii. Po co siano pod białym obrusem? Ten zwyczaj ma podwójne korzenie – chrześcijańskie i pogańskie. Symbolizuje żłóbek w stajence, gdzie narodził się Jezus, przypominając o ubóstwie i skromności tego wydarzenia. Jednocześnie w tradycjach pogańskich siano zapewniało urodzaj i dobrobyt w nadchodzącym roku. To fascynujące połączenie dawnych wierzeń z nową symboliką. Dla dzieci to często zabawa. Wyciąganie źdźbeł siana, by sprawdzić, czy będą długie, co oznacza szczęście, czy krótkie. Dawniej sianem karmiono zwierzęta po Wigilii, wierząc, że zapewni im to zdrowie i siłę. Dziś to piękny element dekoracyjny, który przypomina nam o pokorze i świętości życia. To mały detal, który dodaje Wigilii autentyczności i głębi. Puste miejsce przy stole. Dla kogo jest przeznaczone? Dziś najczęściej mówimy, że dla niespodziewanego gościa, symbolizując polską gościnność i otwartość. To piękny gest, który pokazuje, że w ten wieczór nikt nie powinien być sam. To zaproszenie do wspólnego świętowania, nawet dla tych, których nie znamy. Jednak korzenie tego zwyczaju są znacznie starsze i bardziej tajemnicze. W pogańskich czasach puste nakrycie było przeznaczone dla dusz zmarłych przodków, którzy, jak wierzono, odwiedzali żywych w noc przesilenia zimowego. To symbol pamięci o tych, których nam brakuje i którzy wciąż są częścią naszej rodziny. To wzruszający element, który uczy nas szacunku dla przeszłości i bliskich. Szósta magiczna ciekawostka. W noc wigilijną zwierzęta podobno mówią ludzkim głosem. To stare ludowe wierzenie, które mówi, że o północy czworonogi wspominają stajenkę betlejemską. To urocza bajka, która rozpala wyobraźnię dzieci i dodaje Wigilii nutki fantazji. Kto z nas nie marzyłby usłyszeć, co ma do powiedzenia nasz pies czy kot? Dawniej gospodarze dawali swoim zwierzętom kolorowy opłatek, wierząc, że zapewni im to zdrowie i ochronę. To pokazuje, jak blisko ludzie żyli z naturą i jak ważną rolę odgrywały zwierzęta w ich życiu.
Dziś to przede wszystkim piękna opowieść, która uczy dzieci empatii i szacunku dla wszystkich istot. Może warto spróbować posłuchać o północy? Karp, król wigilijnego stołu. Ale uwaga! Tradycja jedzenia karpia na Wigilię jest stosunkowo nowa, z czasów P R L u, kiedy był tani i łatwo dostępny. Dawniej na polskich stołach królowały inne ryby, takie jak szczupaki, śledzie czy sandacze. To ciekawy przykład, jak tradycje ewoluują i dostosowują się do zmieniających się warunków. Z karpiem wiąże się też popularny przesąd. Łuski karpia wkłada się do portfela, by zapewnić sobie bogactwo i pomyślność finansową w nadchodzącym roku. To zabawny element, który dodaje Wigilii lekkości i nadziei na lepsze jutro. Niezależnie od tego, czy wierzymy w przesądy, karp stał się nieodłącznym elementem polskiej Wigilii, a jego przygotowanie to często rodzinny rytuał. Wiele tradycji, które dziś kojarzymy z Wigilią, ma korzenie w dawnych wierzeniach pogańskich. Wigilia pokrywa się ze Szczodrymi Godami, słowiańskim świętem przesilenia zimowego, obchodzącym zwycięstwo światła nad ciemnością. Chrześcijaństwo przejęło te zwyczaje, nadając im nowe religijne znaczenie. To fascynujący przykład synkretyzmu kulturowego. Stąd na wigilijnym stole pojawiają się takie składniki jak mak, symbol zaświatów i płodności, groch, symbol obfitości, czy kutia, słodka potrawa z pszenicy, maku, miodu i bakali, symbolizująca dostatek. To pokazuje, jak głęboko zakorzenione są nasze tradycje w historii i jak wiele warstw kulturowych się na nie składa. To prawdziwa lekcja historii dla całej rodziny. Jemioła zawieszona nad stołem lub w drzwiach to symbol miłości, płodności i ochrony przed złem. Pocałunek pod jemiołą to tradycja, która przywędrowała do nas z Anglii, ale szybko zyskała popularność, dodając Wigilii romantycznego uroku. To piękny zwyczaj, który sprzyja bliskości i czułości w rodzinie. A choinka to stosunkowo młoda tradycja w Polsce, która przybyła do nas w dziewiętnastym wieku z Niemiec. Choinka jako wiecznie zielone drzewko symbolizuje życie, odrodzenie i nadzieję. Jej ozdabianie to jeden z najbardziej radosnych momentów przygotowań do świąt, angażujący całą rodzinę. Każda bombka, światełko i łańcuch mają swoją historię i dodają magii temu wyjątkowemu wieczorowi. Ostatnia, ale nie mniej ważna ciekawostka. Po uroczystej kolacji wigilijnej wielu Polaków udaje się na pasterkę. To uroczysta msza święta odprawiana o północy, upamiętniająca pasterzy, którzy jako pierwsi oddali hołd nowonarodzonemu Jezusowi w Betlejem. To moment głębokiej refleksji i duchowego przeżycia, który kończy Wigilię i rozpoczyna Boże Narodzenie. A kolendy? Polska może poszczycić się jedną z najbogatszych kolekcji kolęd na świecie. Niektóre z nich pochodzą nawet z siedemnastego wieku.
Cicha noc, choć nie jest polską kolendą, została przetłumaczona na ponad trzysta języków i jest śpiewana na całym świecie. Wspólne śpiewanie kolęd to piękna tradycja, która łączy pokolenia i wypełnia domy świąteczną melodią. To rozrywka, która jednocześnie edukuje i wzrusza. To było dziesięć fascynujących ciekawostek o polskiej Wigilii. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was równie edukacyjny i ciekawy, jak dla mnie podczas jego tworzenia. Polska Wigilia to prawdziwy skarb kultury, pełen tradycji, symboli i głębokich znaczeń. To wieczór, który uczy nas miłości, pojednania i wartości rodzinnych. Życzę Wam magicznych świąt Bożego Narodzenia, pełnych ciepła, radości, pysznych potraw i niezapomnianych chwil spędzonych z najbliższymi. Niech ten czas będzie dla Was okazją do refleksji i umocnienia więzi. Co jest Waszą ulubioną tradycją wigilijną? A może macie jakieś własne rodzinne zwyczaje? Koniecznie napiszcie o tym w komentarzach poniżej. Dajcie łapkę w górę, jeśli podobał Wam się ten filmik. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wesołych świąt!